Podnoszenie ciężarów i wykonywanie martwego ciągu w dużo lepszy sposób to często wyzwanie dla wielu osób. Ja jestem Rafał, dzisiaj w filmie pochylimy się nad poprawą Twojego dźwigania i wyników w martwym ciągu. Zapraszam Cię do filmiku. Wykonywanie martwego ciągu, czyli podnoszenia, to jest czynność, którą wykonujemy każdego dnia po setki, a nawet i tysiące razy. Dobrze jest wykonywać je w optymalny sposób oraz taki, ażeby nie sprawiało to żadnych problemów, ani bólowych, ani też dyskomfortowych. Na samym treningu czy na siłowni nie tylko wykonujemy takie zadanie, jakim jest martwy ciąg. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony martwemu ciągowi klasycznemu, a wiele dygresji, które będzie też w tym odcinku, będzie skierowane do praktycznych i codziennych czynności, które Ty wykonujesz i możesz je wykonywać zdecydowanie lepiej. Martwy ciąg zawiera bardzo, ale to bardzo dużo elementów oraz rzeczy, które możemy poprawić. Dzisiejsze cztery elementy i cztery składowe to są dla mnie mega kluczowe rzeczy, dzięki którym można podnieść swój performance, można podnieść możliwości oraz przede wszystkim zniwelować ryzyko powstających bardzo niestety często, ale problemów i uszkodzeń w ciele. Wersje, które zobaczysz w tym filmiku, jeżeli czujesz się, ażeby podjąć próbę ich treningu, a mam taką nadzieję, że właśnie to zrobisz, będą silnie zależne od tego, na jakim poziomie wytrenowania dzisiaj jesteś, ale zapewniam Cię, że jeżeli zrobisz to ze spokojną progresją, głową i zasadami, które właśnie zobaczysz w tym filmiku, będą bezpieczne i będziesz się mógł ich podjąć. Przechodzimy zatem do konkretnych, wspomnianych czterech elementów. Pierwszą rzeczą jest rozstawienie na odpowiednią szerokość Twoich stóp oraz rozłożenie środka ciężkości, czyli tego, w którą stronę będzie się w zasadzie wychylała Twoja góra ciała, ponieważ bardzo kluczowym elementem nie tylko w przypadku podnoszenia, ale nawet poruszania się, chodzenia, wstawania czy siadania jest to, w jaki sposób wychylamy swoje ciało do tyłu, bądź wychylamy swój organizm do tyłu, bo właśnie tak będzie rozkładała się siła czy ciężar, który będziemy za chwileczkę podnosić na nasz organizm, w tym wypadku kręgosłup. I widzisz właśnie element, jakim jest bujanie się. Zauważasz, że moment, kiedy wychylam się na palce, jest momentem, gdzie tracę równowagę. Takim samym momentem jest chwila, kiedy przenoszę ciężar ciała na piętę i w tym też momencie tracę równowagę i spadam na plecy. Naszym celem będzie złapać środek ciężkości w centrum, utrzymać swój pion i do tego punktu będziesz dążyć po podniesieniu ciężaru. Na ten sam pierwszy punkt składa się rozstawienie stóp. Tak jak powiedziałem, dzisiaj pochylamy się nad standardowym podnoszeniem, czyli klasycznym. Wersji mamy bardzo, bardzo dużo, od tych maksymalnie szerokich, gdzie stajemy na tak zwaną kaczkę, do tych właśnie wąskich, które dzisiaj masz zaproponowane.
Nie ma lepszego i gorszego rozstawienia. Rozstawienie stóp zawsze jest zależne od tego, jaki cel chcemy osiągnąć. Taki sam dobry martwy ciąg możesz wykonać, ustawiając stopy równolegle, oraz taki sam dobry, jak nie bardzo dobry, możesz uzyskać efekt, rozstawiając stopy na zewnątrz, gdzie często w tym ustawieniu dużo bardziej zaangażowane są biodra i pośladki. Drugim, kolejnym zaś elementem jest sam uchwyt, jego siła oraz napięcie górnej części ciała. Pochylając się nad samym uchwytem, możemy usłyszeć bardzo wiele teorii. To, co chciałbym przynieść w dzisiejszym tylko i wyłącznie filmiku, to jest fakt, że wpływa on bardzo, ale to bardzo mocno na to, jaką siłę generujemy na biodrach oraz nawet na nogach, zwracając uwagę tylko i wyłącznie na sam uchwyt. Chciałbym, aby standardowa wersja, czyli ta klasyczna, była pełnym chwytem, gdzie kciuk idzie dołem sztangi, a same palce idą górą sztangi. Staraj się ścisnąć możliwie maksymalnie sam patyczek czy element często, który praktycznie na co dzień podnosisz, a to naprawdę wygeneruje dużo więcej siły z Twoich bioder oraz nóg, bo one są silnie połączone. Powiedziałem już o napięciu góry ciała i nie możemy zapomnieć o tym, jak dużą rolę odgrywają barki, łopatki oraz generalnie górna część naszej obręczy barkowej, jeżeli chodzi o podnoszenie, o którym często ludzie myślą jak o pracy samych pleców czy nóg. Widzisz właśnie na filmiku, w jaki sposób podchodzę do napięcia barków, w jaki sposób dbam o to, aby ta górna część była zaangażowana, bo stety lub niestety, ale znowu to jest element, przez który gubimy bardzo, ale to bardzo dużo siły. Faktem jest, i muszę tutaj zaznaczyć jeden element, że odcinek piersiowy przy podnoszeniu ciężarów może być lekko zaokrąglony. Nie jest naszym celem utrzymać idealnie prostego odcinka piersiowego i każdy z nas będzie lekko doprowadzał do tej małej kifozy, która zresztą jest też naturalnym wygięciem. Faktem i małą ciekawostką jest, że często tego typu manewr potrafi nawet podnieść nasz wynik i zoptymalizować całą pozycję w kontekście podnoszenia czegoś z ziemi. Pa, pa, pa. A, gdzieś. Trzecim, kolejnym elementem jest ustawienie bioder oraz tego, jak ma pracować generalnie kręgosłup w całym ruchu. I zacznę od tego, co jest dużo bardziej istotne i o czym wiele osób nie myśli, czyli o pracy bioder. Widzisz właśnie na filmiku, w jaki sposób wykorzystuję naukę tego, aby wypracować bardzo dobry wzorzec oraz tego, jak chcemy wykonywać optymalny martwy ciąg. Dużo naturalnie wersji podnoszenia odbywa się tak zwane tylko i wyłącznie z pleców, gdzie ruch samych bioder nie jest wiele wykorzystywany i korzystamy głównie z prostowników. W tej dzisiejszej propozycji i klasycznym martwym ciągu chcemy wykorzystać te biodra i moją główną podpowiedzią jest to, aby wykonując ten ruch Kierować uwagę na dalekie wyprowadzenie bioder za siebie, tym samym dużo większe napięcie całej tylnej taśmy. Często, zresztą niepotrzebnie, chcemy koncentrować uwagę na tym, w jaki sposób mają pracować plecy. Jest to zdecydowanie niepotrzebne, ponieważ plecy zachowają swoje naturalne krzywizny i nie potrzebujemy dokładać tam zbyt często dużej ilości pracy, jeżeli tego dany przypadek nie wymaga. Podsumowując ten punkt, cholernie ważna jest praca bioder, świadoma, z mocnym wypychaniem, bo właśnie tutaj jest clue, czyli cały zawias biodra. Ostatnim zaś czwartym elementem jest praca tłoczni brzusznej oraz generalnie oddechu, ponieważ zazwyczaj i najczęściej pojawia się to pytanie i ta wątpliwość, w jaki sposób oddychać przy podnoszeniu. Ja najczęściej pozostaję lekko dłużny moją odpowiedzią, ale mówię oddychaj naturalnie. A jeżeli mam narzucić jakąkolwiek konkretną sekwencję, to przed podniesieniem samego ciężaru czy czegoś większego staram się wykonać wdech, utrzymać napięcie mojego korpusu, starając się lekko zacisnąć całą obręcz i pas na 360 stopni i wtedy wykonać lift, podnosząc do góry. Ćwiczenia, które są bardzo pomocne, możemy przepracować sobie w statyce, w dolnych i niskich pozycjach, bo tam możemy bardzo dobrze opanować całą sekwencję napięcia, gdzie kierujemy głównie wdech do przepony, starając się, jeszcze raz zaznaczę, w 360 stopni pompować nasz obszar pasa, wykonać napięcie, które następuje przed podniesieniem i dopiero wykonać podniesienie ostateczne. Mam jeszcze dla Ciebie mały bonusik. Tempo, czyli element, który jest bardzo często wykonywany byle jak, musimy zwrócić uwagę w trakcie wykonywania ruchu świadomie, z jakim tempem chcemy go wykonać. Czy ja mam wstać dynamicznie, eksplozywnie, czy ja sobie chcę wstać bardzo powoli, spokojnie, budując napięcie przez stopy, kolana, biodra, ramiona, plecy, cały łańcuch, bo to jest niezwykle istotne. Podpowiedzią jest, że jeżeli zaczynasz, uczysz się albo chcesz to opanować prawidłowo, to chcemy to wykonać wolno, spokojnie. Technicznie wraz z czasem to tempo nie tyle co musi rosnąć, co powinno. Podnoszenie, dźwiganie czy trenowanie martwego ciągu składa się na bardzo wiele elementów. W tym filmiku zaznaczyłem Ci właśnie kilka, które są dla mnie mega kluczowe i mam nadzieję, że dla Ciebie również takie będą. Istotne jest, żeby myśleć o tych elementach jako checkpointach, które chcemy wypełnić, trenując dany ruch, ucząc się go lub doskonaląc. A to jest niesamowicie istotne, bo nie dojdziemy tak naprawdę do perfekcji. Chcemy z treningu na trening czy z sytuacji na sytuację wykonywać go po prostu troszkę lepiej, na samym końcu dopasowując do swoich możliwości. No i Rozumiesz, no. Do swoich możliwości. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie turbo ważny, turbo istotny i turbo pomocny przede wszystkim. Zostaw komentarz, jeżeli taki był, podaj dalej, zostaw subskrypcję. To będzie dla mnie bardzo ważne dla rozwijania całego kanału i dostarczania jeszcze lepszych treści. Ja się z Tobą żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdro!